Witam serdecznie. Dzisiaj ponownie magnesik. Pierwszy rzut wykonany i wpadł taki gwóźdź i jakieś tam mniejsze złomiki. Zobaczymy, co nam dzisiaj woda odda. Może znowu jakieś przynęty, woblerki, blaszki, gumy. Zobaczymy. To zobaczymy. Mamy pierwszego grubaska. Taka spina. Rzucamy dalej. Pierwszy wędkarski fant. Część obrotóweczki. Niestety już tutaj ten otwór na kotwiczkę przerwany. Taki komplecik. I w tym całym syfie widzę dwie blaszki. Płaskownik. Jedna blaszka i druga w lepszym stanie. No i jest dobrze. Dwie śruby do grubego. I mamy pierwszą gumkę. Jakaś dziwna, nie miałem jeszcze takiej. Bez kotwicy żadnej. A tu był hak, tu był, dobra. No i śmieci.
Taka ciekawostka. Czyżby końcówka lutownicy? Całkiem prawdopodobne. Co to w wodzie robi? Leży i gnije. Dobra, rzucamy dalej. Jest koszyczek zanętowy w ładnym stanie. sześćdziesiąt gram. I blaszka obrośnięta. Taki piękny grubasek. Jakaś rączka chyba od czegoś, ale ciężki. Proszę bardzo, taki pręcior długi i kolejny koszyczek w ładnym stanie. Dobra, rzucam. Zbliżam się do mostu i coraz więcej wpada wędkarskich przedmiotów. O, tu gumka. Jedna, druga i kawałek koszyka. Ale to wszystko złom. Ale pod mostem miejsce się zwolniło, także zaraz będę rzucał tam, gdzie ostatnio. Pierwsze fanty spod mostu. Taki pręt grubajny. Jest to śruba. Jakoś zakończona gwintem. Nawet także śruba. I taki pręt. O. Na razie tyle mamy. A się jeszcze dozbiera. No to wyciągniemy razem tym razem yy, coś ciężkiego na końcu liny i się toczy. Zobaczymy, co to będzie. Ale opór ładny.
O, nie wiem, czy to wyciągniemy, bo to jest jakaś blacha. Czy się nie ześlizgnie. O, idzie, idzie, idzie. Jest. Taka blaszka. Ładnie. Takie coś się przykleiło. Ale nie wiem, co to może być, od czego. No, otwieracz to nie wygląda. A pewnie od tych, tych rusztowań, co tu były. Tak stawiam. I tu chyba jeszcze gumka była. Ta zjedzona. No teraz chyba znowu coś ciężkiego wyrwałem. Idzie pomału. Zobaczymy, czy uda mi się to wyciągnąć. Ale to jest kawał żelastwa. Sunie, sunie. To podnosimy. O, co to jest? O, o. Ale zaczep. O, ale zaczep. Ja cię nie uniosę. Ho, ho, ho. O, ho, ho. O, już jeden ołów widzę. Ale kapitalne. Takie rzeczy. Ho, ho, ho. Czy ja to wezmę do samochodu? Tu jest ołów. No, no zaczep idealny, normalnie. Aż dziw, że tu tylko jeden ołów.
Dobra. Oporządzę to i rzucam dalej. Patrzcie na to, ile tu żyłki. Taki zaczepik. I mamy jeszcze jeden koszyk, dwadzieścia gram. Tutaj jest taki pręt. Nie wiem, czy go widać. Podobny do tego, co wyciągnąłem, ale kurde, boję się, nie wiem, czy on nie jest przytwierdzony tu. Tu od góry go spróbuję zobaczyć, czy on będzie się ruszał. Dobra. Piękne dwa grubasy. Jeden i drugi taki pręt zbrojeniowy. O. I co tam gumka wisi jakaś na nim. O. O. Jezus. Pręcik ładny. Szkoda go nawet na złom, na wiosce się przyda. Dobra. Działamy dalej. A tutaj sloganem wędkarskim mówiąc, to rura z opadu. Normalnie trafiona w punkt. Pyk na dno i od razu opór. Taki kotlet. Super. No i chwila przerwy w jakichś tam ciekawszych fantach i taki woblerek wyszedł. Widać, że już trochę poleżał. Zobaczymy, może da się go do, doprowadzić do porządku. Znaczy wyczyścić. I taki pręcik. O, do grubasków. Mam, <clears throat> mamy koszyczek. Zaraz go sobie wypłuczę. I kolejna blaszka.
Takie coś. Jeszcze z dwadzieścia trzydzieści minut i będę się zawijał. No to robimy podsumowanie. Co tam dzisiaj wpadło. To tak jak widzieliście, złom grubego trochę wpadło. O. I akcesoria wędkarskie pod tytułem koszyczki, gumki, jakiś tam ołów też wpadł. No i blaszki. Jeden wobler, blaszki. No wszystkie do, do czyszczenia, nie wiem, czy to coś z tego będzie. Ale nieważne, liczy się, że był wypad. Także pozdrawiam wszystkich i cóż, do zobaczenia.